Siemandero, z tej strony Koturrito, jesteśmy w kolejnym odcinku z Robloxa. Woo! Jak widzicie, trochę żem się zmienił, jestem piękny teraz. Wysoki. Wyrosło mnie, rozciągnęło mnie. Dzisiaj jestem z H W S W.
Siema.
Um, no.
Siema.
Um, no i to jestem ja, jestem śliczny, wiem. Ostatnio mnie widzieliście, byłem troszkę inny, ale się pozmieniało. Um, jesteśmy w Restaurant Tycoon dwa, tutaj jest restauracja uh, H W, będę na ciebie mówił H W, ok?
Dobra.
I teraz musimy założyć moją. Trzeba znaleźć wolne miejsce. Brum, brum. Nawijamy. Lecimy z tym. W komentarzach, że mam pięknego skina na Robloxie, wiem. Po prostu istne śliczno. I co dzień będzie coraz lepszy.
Ty śliczny.
Jestem piękny. Czekaj. Um, resetnę.
Zmieniono, zmieniono im, im, imię restauracji.
Au. Rozsypałem się. Pomocy.
Gdzie ty masz bazę?
What? No.
Co za diamenty mogę kupić?
O, załadujmy pieniążki. No i to jest moja restauracja.
O, dobra, widzę jaki ładny.
Ostatnio też trochę kombinowałam nad, nad nazwą, zaraz zobaczycie. A Globe Wide Restaurant, bo przedtem było um, Worldwide Food, więc teraz jest bardziej elegancko. Ogólnie robię pracę nad moją restauracją. Tutaj tak wygląda. O, pieniążki. Um, tutaj jest kuchnia. Trochę za duże. Ja tutaj też będę zmieniał, bo ja widziałem taką śliczniutką restaurację. Tutaj jest Netflix i chill, tutaj jest lada, to też muszę przekolorować, bo niebieskie. Tutaj jest strefa fontannowa. A tutaj jest strefa V I P, na polu jest strefa dla pracowników. I no. Więc będziemy budować.
I to są takie mocne budowle teraz się będą dziać, więc uważajcie tu. Bo dobra, musimy wszystkich wykopać z restauracji. A jak to się znowu robiło? Halo? A, dobra. E, zamknięte. Nie ma nikogo. A co? Znaczy, no restauracja jest zamknięta, więc więcej osób nie wejdzie. Tylko że jeszcze wyrzucimy gości. Dobra. Teraz um, przesuńmy to. Może to lewitować? Ewidentnie nie. Kur... To musi być w sumie tu. Czy nie musi? Czy możemy to przesunąć? Czekajcie. Ja tu robię mocne, mo mocne rzeczy. Jeden. Da się to przesunąć. Dobra. Zabójczo. Rar. Dobra, więc tak. Przesuńmy to na razie wszystko gdzieś. Nie wiem. Dobra, w sumie sprzedajmy ściany. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Przesuńmy. W sumie jeszcze sprzedajmy to. Też sprzedajmy, dobra. Przesuńmy to tu. Dajmy ścianę. Przesuńmy. Dobra. R. Kręcimy boczki. <laughs> Kurde. Trzeba to sprzedać. I to poszło chyba mi do inwentory, tak? Ewidentnie tak. Teraz przesuńmy to tu. Na biało.
Pomalujmy na biało. I na biało. Robimy oczywiście kuchnię o wiele, wiele mniejszą. Przepraszam moich pracowników, ale gdy wrócą jutro do roboty, to za szczęśliwi nie będą. <laughs> No ale no, trzeba, trzeba.
No.
Warunki może nie, nie najlepsze. Może mnie pozwą do sądu, ale... <laughs> Ale co powiem, trzeba to trzeba. O, dekoracje jeszcze tu chyba były. In, to było w innych tak filarach. Takiego, takiego profilaktycznego filara. Tu. Jeszcze tu. Tu. I tu. To mnie dużo troszkę kosztowało. Nie jestem zbyt szczęśliwa ona um, ze względu tego, ale okej. Tutaj robimy mocne remodelingi. Mówię wam, mocne. To takie serio mocne. Takie mocno, mocne. Poczekaj. Schowajmy to. A tu mo- mogłem schować ścianę przez ten cały czas? No dobra. O tym nie pomyślałem. Ale dobra. Schody. To jest odcinek zbudowania mojej restauracji. Tu też... No. Tutaj więcej się dzieje niż oczekiwałem.
No. Nie mam to przesy klientów.
Bo dosłownie to jest... Nie. Remodeling całej mojej restauracji. Więc ostro się dzieje. Prawdopodobnie sobie wyobrażasz, H W.
No nie, ja nie mogę do ciebie pójść, to zalaguję wal.
Ja pierdzielę. Ale tu mocno jest. Dobra.
Dzień się zakończył.
Tu będzie git? No, dobra. Małe remodelingi trzeba zrobić, oczywiście. Trzeba to przesunąć. To schować. Tak samo jak i to. I to. Oj. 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 Ojeju. Siu. Się pokićkało. Trzeba to tak przesunąć, żeby było dobrze. O nie. Nie wiem, nie widzę. Tak będzie?
No.
O, dobra, dobra. I tutaj się zmieści. I tu, tak? Jest git, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. H W, jak chcesz, możesz przyjść do mojej restauracji, zobaczyć wszystkie remodelingi.
Laguje mi u ciebie. Powiem.
<laughs> Ale nie, bo było za dużo ludzi po prostu. Teraz ich wszystkich wyrzuciłem, nie ma nikogo, więc możesz przyjść.
Ja teraz spróbuję.
Dwa, dwa, dwa. Przesuńmy to tu.
A, laguje, zaczyna lagować. O dobra, idziemy idzie normalnie.
To schowajmy. Dobra, dużo, strasznie dużo rzeczy chowamy.
Nie wiem, jak to
Chowamy. Ja w ogóle nie Nie wiedziałem o istnieniu te, tych filarów, tak? To bym e, właśnie sprzedał.
I zabiję.
Uh.
Mówiłem, że dziuruje.
Dobra, to, to, to nie przychodź. To nie przychodź w takim razie. Nie wiedziałem, przepraszam. I mamy więcej miejsca na stoły, jej! To damy tu. Chodź tu, dobra.
No akurat w tej grze musi lagować. To nie może mi lagować Simulate X chociaż.
A na czym grasz? Na, na, na laptopie czy
Tak, tyle.
na telefonie? To wiesz co, polecam ci komputer.
Tak. No nie mo- no chciałem bardzo, ale stary śpi. Śpi w Krzysztofie.
Smukło.
Zaur.
Sm, smukło. Jest smutno, dobra. Um, kurde.
Instaluję sobie jakiegoś, jakiegoś moda tutaj.
Uff, to będzie bolało, to będzie bolało, to będzie bolało.
Roblox jest nudny. Zainstaluję jakiegoś moda.
Uff, to boli mnie pieniężnie. Ale w sumie, bo ja tutaj robię takie...
pięćdziesiąt siedem pracujących, sześćdziesiąt cztery.
Ciągle zapominam, że to jest Roblox, a nie Minecraft, bo jestem przyzwyczajony do Mine'a. Ach.
Też jestem do, ja też jestem do Mina przyzwyczajony.
Um, I po prostu ciągle myślę, że mogę po prostu wstać i polecieć <laughs> na creative, ale to jest Roblox, bo po prostu za, za dużo Mine'a. Za... Mo, nawet moi widzowie muszą sobie odpocząć od tego Minecrafta chyba. Czekaj, co się...
Dobra, ja poczekam, aż się mod zainstaluje, przez czasem coś sobie oglądam.
Każdy musi od Mine'a odpocząć, bo Mine jest po prostu za mocny. Za mocny, żeby żyć.
Mhm.
Przesuńmy. To też przesuńmy. Jakieś pony girl jest tu. Nie podoba mi się.
Jak się nazywa? Jak się No nie, nie, bo nie przeszkadzasz mi, wiesz? Nie, jak już będzie
Dobra, e, widzowie. Nie wiem, może zakończę ten odcinek, w sumie tu trochę nudny. Nie wiem, czy go postnę. Prawdopodobnie. Ale zobaczymy. Dobra, to pa.